Jak zauważyliście, kostka wybuchła. Tak, wybuchła. No i możecie zobaczyć, nie? Przy tym byłem, tylko mi się kamera zepsuła, ja nie mogę tego nagrywać. Macie tu coś, żebyście nie nudzili. No i sobie tak gracie, gracie, nie? Na tej wyspie, nie? Ale tej rozłamanej wyspie. No i sobie tak chodzicie, nie? Potem ta kostka się coraz szybciej kręci. Coraz szybciej. Potem, raczej szybciej, jak się kręciła, to walnął piorun w to. I potem zaczęła się szybko kręcić ta kostka. Potem wybuchła. Wszędzie było biało, ja wtedy debłem, oglądałem takiego typa. No i ona wtedy... Czekaj, ona wtedy... Było wszystko białe. Wszystko, wszyściutko było białe. Latały jakieś motyle, jakieś białe motyle latały też. I sobie tak lataliście, nie? Potem ta strefa się otworzyła. Poprzedni filmik macie tam. Jak miałem to zrobione... Jak miałem ten film, jak pokazywałem wam wyspę tą. No i ta właśnie kostka wybucha, ona była czarna taka. Możecie zobaczyć na tym filmiku, co nagrywałem, nie. Ja tego nie nagrywałem. Bo ona była taka czarna, potem wybuchła. Tylko było białe, były takie motyle białe. Potem wszyscy lecą na dół wtedy. Aż do ziemi. No i potem to się zmieniło. Cała ta wyspa zepsuła się. No i tam jest... Macie tam jakieś takie małe wysepki, one nie latają. Są na ziemi takie wysepki i obok jest tego woda. No i też obok Tilted, prawie Tilted zniszczyło też, bo blisko, bardzo blisko Tilted, żeby zniszczyło, bardzo blisko było. Może nagram taki filmik, że po prostu to się stanie, dobra. To było wszystko w tym odcinku. No i do zobaczenia. Mam nadzieję, że ze mną zagracie zaraz, bo ja właśnie jestem lobby, to na razie. Pa!